Widzenie jako aktywna eksploracja. W tym fragmencie wykładu będę mówił o enaktywizmie i ślepocie na zmiany. W ten nurt wpisuje się tak zwany enaktywizm. Enaktywizm to zresztą jest termin, który, jak się Państwo przekonają w swoich studiach, jest bardzo wieloznaczny, ale Alva Noë go używa. Enaktywistyczna teoria widzenia jako aktywnej eksploracji. Otóż Kevin Regan i Alva Noë twierdzą, że postrzeganie to aktywna eksploracja otoczenia. Jak mówiłem już Państwu wcześniej, jest to para dwóch krytyków Davida Marra. Na zdjęciu widzą Państwo, który mi się podświetlił jakoś tak strasznie czerwoną kropką, Kevin Regan, pracujący we Francji, psycholog poznawczy. Otóż on uważa, że jakości przeżyć zmysłowych to niezmienne cechy relacji sensomotorycznych z otoczeniem. Teraz Państwo widzą, że te niezmienne cechy relacji to jest taka mantra, która pojawia się u takich badaczy, którzy mają to nastawienie takie, powiedzmy, wywodzące się w jakiejś mierze od Gibsona i odwołujące się do działania. Widzenie świata nie przypomina robienia zdjęć. To nie jest taki kompletny obraz, który mamy stworzyć. Nie o to tutaj tak naprawdę chodzi. Możecie Państwo przeczytać to po polsku, sensomotoryczne ujęcie widzenia świadomości wzrokowej. Ten artykuł został przetłumaczony na język polski, znajduje się w książce Formy aktywności umysłu, ujęcie kognitywistyczne, opublikowanej w 2008 roku przez wydawnictwo naukowe PWN pod redakcją Andrzeja Klawitera. To jest długi artykuł, ale warto się z nim zapoznać. Zacznijmy od małej demonstracji, zanim pójdziemy dalej, bo to Państwa może jakoś zainteresować. Następny filmik na naszej playliście jest zapętlony. Będę tam pokazywał Państwu dwie wersje tego samego obrazka. Jeden jest zmodyfikowaną wersją drugiego i występuje tam tylko jedna, jedyna zmiana. I proszę obejrzeć sobie ten filmik, można sobie go oglądać przez parę razy zapętlone, aż Państwo zobaczą, co się zmieniło. Jak Państwo nie zobaczą, możecie go sobie cofnąć i obejrzeć jeszcze raz. Rzecz w tym, że ten filmik ma pokazywać pewne zjawisko, o które nam będzie chodziło. Czy jesteście Państwo znaleźć, co się tam zmieniło? Wytężcie uwagę.